Cześć, nazywam się Martyna, właśnie zdałam prawo jazdy za drugim razem. Jeździłam w szkole Kursant i jeździłam z panem Bartkiem, jestem bardzo zadowolona.
Super. Jak zwykle pytamy o to samo i Martyna, zdałaś egzamin, czy jakieś błędy tutaj? Nie widzę.
Jeden, jeden, no.
Jeden? No to przeczytamy. A, prostopadłe parkowanie.
Ale nie wiem, na czym je zawaliłam. Serio.
Nie, ale ci nie powiedział ci błąd i coś?
Nie. No powiedział, że nieprawidłowo, ale nie powiedział jakby co w tym było nieprawidłowego. Zrobiłam drugi raz tak samo i mi zaliczył.
Tak?
Serio, no.
<laughs> No dobrze. Najważniejsze, że jest pozytywny. Długo jeździłaś?
Jest. 25 minut chyba.
25 minut. No to super, to bardzo krótko. Zadowolona jesteś?
Bardzo.
Super. Ja ci gratuluję.
Dziękuję bardzo.
I mam nadzieję, że przyjedziesz. Wszyscy obiecują, że przyjeżdżają swoim samochodem, <laughs> ale mam nadzieję, że Martyna dotrzyma słowa i nagramy cię, jak przyjedziesz swoim samochodem, tak?
Dobra.
Dobra, powodzenia.
Jak nie swoim, to babci.
Dobra, <laughs> to dzięki.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Powodzenia, trzymaj się, Martyna.
Dziękuję.
Powodzenia, cześć, gratuluję.
Do widzenia.
Cześć.